W gminie wzrasta ferment, opozycja kusi ofertą władzy najpierw byłego wójta, a kiedy ten odmawia, Czerepacha. Takiej propozycji Czerepach oprzeć się nie potrafi, nawet mimo jednoznacznego sprzeciwu żony. Zmienia jednak zdanie, kiedy były wójt swój plan polityczny przedstawia. Planu na razie nie poznajemy, ale opinię, że wójt jest geniuszem, owszem. Fabian Duda pozyskuje dla gminy unijne fundusze, namawia rolników do inwestycji. To wcielenie robi na tyle silne wrażenie na Klaudii, że zaprasza go do siebie w celach romantycznych. To z kolei bardzo nie podoba się jej ojcu, który sięga po swój ulubiony argument, siekierę. Lucy wysyła w teren komisję, która ma sprawdzić, jak w wiejskich zagrodach traktuje się zwierzęta. Dochodzi do incydentów, a nawet pobicia, konkretnie wójtowa i Lodzia biją chłopa, który pastwi się nad końmi.